Cześć, witam Was serdecznie. Na początku komunikat krótki. Roadracing.pl, kanał YouTube, nawiązał współpracę z salonem optycznym Optyk Okular w Jeleniej Górze i jest dla Was przygotowany kupon rabatowy 5% na hasło roadracing.pl. Prośba przy płatnościach, wybierajcie płatność przelewem bankowym przy zakupach online. Kupon działa również przy bezpośrednich wizytach w salonie w Jeleniej Górze. Ok, przechodzimy do rzeczy. Jak widzicie, przede mną jest dzisiaj 5 pudełek twardych Oakleya. W jednym z nich jest para Oakley przysłana na testy z Jeleniej Góry tutaj do mnie, do Road Racingu. W pozostałych są 3 pary okularów, a w jednym z tych pudełek nie ma nic, jest tylko szyba. Ale zaraz się dowiecie, dlaczego tak jest, jaka była moja historia z Oakleyem. Zapraszam na film. To co, zaczynamy krótką historię moją i Oakley. Ja w Oakleyach jeżdżę od 2011 roku. Pierwszym modelem był dokładnie ten model. On już dzisiaj jest niemodny, ale dalej może mi jak najbardziej służyć i służy. Używam go w zimie, na gravelu, na MTB. Radar Path z 2011 roku. Tak wygląda zausznik, tak wygląda przód tych okularów. Dzisiaj okulary są ogólnie dużo większe, ale kiedyś takie były standardem i to były moje pierwsze okulary Oakleya. Co było dla mnie w tych okularach nowe, jeśli chodzi o porównanie z jakimiś tam starymi okularami, w których jeździłem? Mega trzymały się na nosie. Te okulary, ja wtedy jeździłem maratony MTB, te okulary potrafiły zostać na nosie praktycznie przez cały wyścig. Można powiedzieć, że nie trzeba było ich poprawiać. Bardzo dobre trzymanie, oczywiście fajne szyby. Ja najpierw je miałem z bardzo czarną szybą, taką na szosę, ale na południową Europę, a później kupiłem jaśniejszą szybę właśnie do lasu, do tego typu zastosowań. Mega zaleta tych okularów, tak jak mówię, bardzo dobre trzymanie się na nosie, super konstrukcja pod tym względem, wygodne. Wyglądają one mniej więcej tak. Nie jest to jakiś super modny model na dzisiejsze czasy, ale zostały i to pokazuje, że po 10 latach okulary Oakleya nadal nadają się do użytku. Ok. Co my tu mamy dalej? Dalej jest szyba do tych okularów i pudełko jest puste. Dlaczego pudełko jest puste? Ja sobie je zachowałem. To jest moja przygoda z wczasów na Majorce. Wszedłem tyłem do morza. Dzień jak co dzień na wczasach. Wróciłem z roweru, obiadek, z rodziną poszedłem na plażę. Wszedłem tyłem do morza, no żeby schłodzić sobie nogi i jednocześnie widzieć, co tam rodzina poczyna.
W pewnym momencie naraz, całkiem dosyć nagle, najpierw przyszła jakaś tam fala do pasa, do połowy pleców i puch, fala przeleciała przez głowę. I to był koniec żywota moich jawbreakerów, moich okularów, które bardzo lubiałem i które świetnie mi się nosiły. Niestety w tej chwili konkretnej kilkanaście osób na tej plaży straciło okulary, dokładnie w taki sam głupi sposób jak ja. Porada na przyszłość, pokrycia te wszystkie, jeśli chodzi o szkła Oakleya, bardzo źle znoszą słoną wodę, także nie powinno się w tych okularach wchodzić do takich gdzieś tam południowych mórz. Prawdopodobnie nie chodzi o Bałtyk, tylko chodzi o morza te, gdzie jest większe zasolenie. Tak się pozbyłem jawbreakerów i trzeba było coś z tym zrobić. Ok, co tutaj mamy dalej? Flight Jackety. Te okulary kupiłem zaraz po stracie tamtych okularów Jawbreaker. Myślałem, że to jest jakiś lepszy model, że to jest po prostu, że to jest teraz ten najlepszy model Oakleya. Mówię, dobra, ze szkłem samościemniającym się zdecydowałem się na Flight Jackety. To jest fajny model, do dzisiaj ich na zmianę używam z innymi okularami, które mam. Mają tutaj taki bajer polegający na tym, że możesz sobie wysunąć nosek. Możesz to zrobić o, w taki sposób dokładnie. Chciałbym Wam pokazać to, żebyście widzieli. Nosek jest odsunięty od twarzy. Czemu to ma zapobiegać? Parowaniu okularów gdzieś w jakichś dusznych lasach, w lesie, nie wiem, w sytuacjach, w których jest po prostu parno i w których to parowanie może zachodzić. Ja tego nie muszę używać, bo mi okulary nie parują. To zawsze zależy od tego, jak te okulary są dopasowane do Twojej twarzy. Wyglądają one mniej więcej tak. Także ja tam nie uważam, żebym w nich wyglądał jakoś super fajnie. Może ja też tak na to nie zwracam uwagi, ale nie są to, są to okulary, które bardzo dobrze leżą. No ta oprawka jest bajerancka, nie ma tutaj górnej ramki. To pewnym kolarzom w mocnym pochyleniu może pomagać. Ja się prawdopodobnie aż tak nie pochylam, albo taki kąt nie jest u mnie wymagany. Ja nie potrzebuję czegoś takiego, natomiast muszę powiedzieć, że dla mnie osobiście w tych okularach ja wolę mieć ramkę, żeby móc za nią złapać, ewentualnie coś zrobić z tym okularem, bo tutaj jak łapię za szybę, to jak masz spoconą rękę, zawsze jakaś ciapa zostaje. Natomiast no to co kto woli. Niektórym te okulary się super podobają. One wyglądają dużo lepiej z wszystkimi szybami typu prizm, gdzie jest to szkiełko kolorowe, wtedy wygląda to bajerancko. Pole widzenia jest bardzo duże, nie ma tutaj tego zjawiska, że jak patrzysz na boki, to mocno coś Ci tutaj przeszkadza. Ten punkt, pole widzenia jest bardzo wysokie, tutaj też jest ok. No jest to taki nowoczesny, mocno technologiczny okular, który No, sprawdzi się w kolarstwie super. Używany też oczywiście przez prosów, no ale to jest dosyć normalne, dużo prosów jeździ w oksach. Dobra, dalej co my tu mamy? To będą Jawbreakery z szybą Prism Road, czyli okulary, które ja bardzo lubię na szosę. Ja nie mam najlepszego wzroku, noszę okulary lekko tam korygujące moją wadę. Dla mnie to, jak one działają, jest bardzo dużym wsparciem na drodze. Po prostu widzę dziury i to naprawdę działa. I nie działa to jak polaryzacja, czyli że odcina poziome odbijające się promienie światła w Twoim paśmie widzenia, tylko filtruje odpowiednio kolory. Jest to przygotowane konkretnie pod szosę, żebyś tam wyraźnie widział to, gdzie jedziesz. I te okulary naprawdę działają. Taka szyba nie nadaje się na mocno pochmurne dni, jest w niej trochę za ciemno. To jest idealna taka od lekkich chmurek po słoneczne jeżdżenie. Pamiętajmy też, że mimo że te szkła mają wszystkie filtry i one są naprawdę skuteczne i działające, nie używamy, nie możemy, nie powinniśmy patrzeć w takich okularach prosto w słońce. Także te okulary mają, one zostały zaprojektowane typowo dla kolarstwa. Jest tu bardzo ważna rzecz, na którą chciałbym Wam zwrócić uwagę. Ruchomy zausznik. Jego długość jest zmienna, możesz sobie go wyciągać i wkładać. W pewnym zakresie jest to możliwe. Do czego to jest takie fajne? Do różnych kasków. Na przykład kaski firmy Kask mają tutaj te plastiki blisko. Jeżeli byś tego nie schował, to po prostu uderzysz w ten plastik i będzie no po prostu jedno w drugie wejdzie, nie będzie to komfortowe. Nie można w ten sposób sobie z tym poradzić. Bardzo łatwo wyciąga się z nich szybę, jeżeli chcesz ją wymieniać. Okulary świetnie trzymają się na nosie, natomiast minusikiem ich jest małym to kółko tutaj, które jak włożysz okulary i będziesz się obracał, to będziesz je widział tutaj. Po prostu, jeżeli Ci to nie przeszkadza. Ponoć one <laughs> zostały projektowane przy pomocy Marka Cavendisha. Nie wiem, czy jemu to nie przeszkadzało, czy on tego nie widział, no ale to kółko jest tu widoczne w polu widzenia. Na wprost nie ma, zero ci, nic ci nie przeszkadza. Pochylasz się, widzisz wszystko dobrze. Natomiast jak się obrócisz za kimś albo do kogoś, czy samochód jakiś, czy coś, no gdzieś to kółeczko delikatnie na skraju Twojego pola widzenia będzie obecne. Ok, to są, bardzo lubię te okulary. Na szosę ubieram generalnie tylko te okulary, chyba że jadę wieczorem, to biorę wtedy te, bo są jaśniejsze i są też ok. Także tak to wygląda. Ja oczywiście tych okularów nie kupiłem wszystkich naraz, to było bardzo rozłożone w czasie i tak to wyglądało. Ok, i zobaczmy, Co dostałem z Jeleniej Góry z Optyk Okulara? W ogóle to cieszę się, że nawiązałem współpracę akurat z tym dealerem Oakleya i z marką Oakley poprzez to, bo ten dealer od wielu lat, od kiedy ja pamiętam, wspiera kolarstwo amatorskie, ma własną drużynę. Optyk Okular to ogólnie jest chyba klub bardziej MTB niż szosowy, ale Krzysztof, właściciel, lubi też na szosie pośmigać ze swoimi kolegami. No i dobra, i dochodzimy do dzisiejszego, do okularów, które dostałem na testy tak naprawdę. Limitowana edycja bardzo modnych teraz okularów Sutro Odyssey Edition. Jak mieliście okazję ostatnio oglądać filmy o Specializedzie Creo SL, tam był taki napis na tym rowerze, który mienił się i zmieniał kolory w zależności od tego, jak padało na niego słońce. Tą samą historię mamy tutaj. Zobaczcie, jak ta oprawka się mieni. Mam nadzieję, że wyostrzy to obiektyw. Takie cuda się z nią dzieją. Także w zależności od tego, jak się ustawi, od zielonej poprzez takie opalizujące kolory, no jest to jakiś bajer, jest to coś nowego, czymś ten producent musi zaskakiwać swoich klientów. I ja nie mogę powiedzieć Wam, jak w tych okularach się jeździ. Krótkie przymierzenie. Uważam, że mi leżą dobrze, w związku, że pasują do szerokości mojej twarzy i generalnie jest w porządku. Nie mogę Wam jeszcze powiedzieć, jak się na nich jeździ, bo na nich nie jeździłem. Muszę to spróbować, muszę pojeździć. Razem ze mną przetestuje je Łukasz, który na co dzień jeździ w okularach innej marki. Natomiast ja bardzo chętnie też się do nich przymierzę, w związku z tym, że w tym roku jestem nieszczęśliwy, bo nie kupuję sobie żadnego nowego roweru. Żartuję, <laughs> ja się cieszę, że nie muszę go kupować, bo w tym roku zakupy rowerowe to jest dramat. Trzeba poczekać, aż ta branża wyrówna potencjały, aż będzie znowu podaż odpowiednia, ceny i chęci do negocjacji sprzedawców oczywiście dla Was i dla mnie będą bardziej atrakcyjne, a sprzedawcy bardziej chętni, bo będą im po prostu rowery stały w sklepach. To się wydarzy, bo tak działa przemysł i mogą sobie mówić, co chcą. Niestety prawa podaży i popytu są niezmienne w zależności od branży i tak będzie. Natomiast wracając do tych samych okularów, jeśli chodzi szczególnie, no, <laughs> obie tak naprawdę pary, może wyciągnijmy je, żebyśmy je widzieli tutaj wspólnie, żebyśmy, o proszę, jak wyskoczyły. To się nazywają skille prezenterskie. Dobra. Tu mamy te trzy pary okularów, żebyście je trochę lepiej widzieli.
Uważam, ok, ten model limitowany Sutro jest bardzo fajny, przez ten kolor może jest troszeczkę pretensjonalny, ale jest za to ciekawy i do wielu rzeczy tam, że tak powiem, będzie pasował, oryginalnie na pewno wygląda. I ja w tych okularach, jako takie okulary na spacer wieczorem gdzieś na promenadzie, na wczasach, czy latem, czy no obojętnie, tam gdzie się takie okulary nosi, sobie mogę wyobrazić, jak najbardziej bym je w takich sytuacjach nosił. O tyle te okulary są trochę jak strój rowerowy, czyli pasują, ale tylko na rower. Według mnie te wszystkie tutaj historie z tym logiem, z tym kółeczkiem, to jest już trochę barokowe takie ozdoby, które fajnie wyglądają, ale na rowerze, niekoniecznie na spacerze, niekoniecznie gdzieś tam idąc do miasta. Natomiast tutaj, jeżeli miałbym tak troszeczkę stonować może to okulary, to na rower super, a do miasta to może jakaś czarna matowa oprawka, która zawsze w Oakleyu wygląda bardzo fajnie. Podobnie te okulary to są trochę zbyt kosmiczne okulary, żeby pójść w nimi sobie wieczorem na gdzieś po południu, czy no, na plażę, już nie wchodzić do morza. <laughs> O tym postaram się pamiętać. Także te dwie pary to taki ultra sport. Te to już jest typowe okulary do kolarstwa, to są okulary, w których jeździ Michał Kwiatkowski, wielu, wielu innych kolarzy. W tych jeździ m.in. Egan Bernal, w tych też jeżdżą gwiazdy światowego kolarstwa. I jeśli chodzi o Oakleya, to te okulary mają wielki potencjał, bo są trochę bardziej uniwersalne, mają dłuższe zauszniki, możecie sobie zobaczyć, nawet jakbyś tego wydłużył na maksa, to i tak ten będzie dłuższy, czyli w przypadku kolizji z kaskiem możesz to po prostu nałożyć na to miejsce, na to plastikowe miejsce i w ten sposób sobie z tym poradzić. Tutaj szyba to jest też Prism Road, czyli bardzo wyraźna, fajna szyba, no świetna na rower. Nie miałem na nosie nic, co wyostrzałoby mi ten obraz w sposób taki, który mnie nie męczy, bo mówię wprost, że polaryzacja mnie trochę męczy, dla mnie ona jest nie bardzo i też te jakby aberracje związane z oglądaniem ekranów LCD w polaryzacyjnych okularach, też chcę wiedzieć, co tam na tym Garminie się dzieje, jak czasami coś się dzieje. I z tego względu nie chciałbym po prostu jeszcze raz kupić sobie okularów polaryzacyjnych. Ten Prism mi wystarczy. Pamiętajcie, link załączę Wam w opisie. Optyk Okular, Jelenia Góra, 5% zniżki dla Was. Staram się naprawdę przy okazji prezentacji tych produktów rozmaitych, testów, coś ugrać dla Was. Mogę Wam powiedzieć, że tak jak zapowiedziałem, prezenty od Specializeda jadą już do mnie, a w związku z tym, że jadą do mnie, to będą i u Was. Przy kolejnym filmie o Creo chciałbym już coś dla Was wylosować, żebyście również mieli w tym wszystkim zabawę, bo dla mnie największą tragedią, jak bawi się tylko prowadzący, nie? A co z publicznością? Przecież to Wy jesteście tutaj najważniejsi i dla Was też powinno coś tutaj być, jakaś korzyść, na tyle, na ile to jest możliwe. No nie jestem w stanie zrobić wszystko, Ale postaram się, żeby tak był ten kanał prowadzony, żebyście mieli po prostu i wy rozrywkę i dobrze się razem ze mną bawili. Pamiętajcie również o subskrypcjach tego kanału. Ja się biorę za testy Sutro. Zobaczymy, jak się w nich śmiga. Przetestuję je też Łukasz. Z swoim poczuciem humoru pewnie Wam podrzuci parę uwag na temat tych okularów. I zobaczymy, jak to się będzie nosiło. Widziałem, zważyłem te okulary też, one wszystkie ważą bardzo porównywalnie, tam około 33 do 36 gram, także dużych różnic w wadze nie ma. I co mogę powiedzieć? W okularach sportowych naprawdę ważne jest to, żeby one dobrze siedziały na nosie, czyli warto jest przymierzyć takie okulary. Jeżeli nie możesz dojechać do sklepu, to gdzieś tam powiedzmy w sklepie, no obojętnie, gdzieś przymierzyć te okulary, żebyś czuł, że to wszystko dobrze siedzi na Twojej twarzy. Te okulary nie są w stanie mi spaść z nosa, podobnie z tymi, te dopiero przetestuję, a tych tutaj starszych to już nie mówię, bo to są po prostu przyssane, a jednocześnie nie ma żadnych dyskomfortów, nie pocą mi się tutaj mocno te okolice, nie paruje mi to wszystko. Ja, jeśli chodzi o jawbreakery, to tutaj są wywietrzniki na górze, które robią super robotę. Natomiast ważne jest też, żeby okular dobrze pasował do owalu Twojej twarzy, czyli jeżeli potrzebujesz węższe okulary, to takie kup. Sutro jest dostępne w modelu S, czyli troszeczkę węższym. O co chodzi? Chodzi o to, żebyś przy dużych prędkościach dużo wiatru nie wpadało Ci tędy do okularów, dużo, podkreślam, jakaś wentylacja musi być, bo wtedy jest to niekomfortowe. I taka cecha, która ja wiele razy mi się to już przytrafiło, no ale jak jeżdżę tyle lat, no to dziwne, żeby mi się to nie przytrafiło. Te okulary mają genialną odporność na uderzenia i to mówię tutaj, że tam pszczoła jak w Ciebie uderzy przy 5 na godzinę, to generalnie nic się nie dzieje. Ale przy 60 na godzinę, jak Ci trzepnie w okular i ten okular by w tym momencie zawiódł, no to możesz zostać, może to się po prostu nieciekawie skończy, już nie będę tu wymyślał, co to się może wtedy zdarzyć. Mi się to nigdy nie zdarzyło, chociaż właśnie owady waliły o te szyby, bo są one, no, tak jak widzicie, trochę większe. Jest to jedna z przyczyn, dla których te szyby są takie, a nie inne, dlaczego są troszeczkę większe. Wasze bezpieczeństwo. Także na okularach Oakleya były robione rozmaite testy wytrzymałości tej szyby. No jest ona naprawdę fajna. Poza tym, jeżeli lubisz jakąś markę, taką właśnie choćby jak Oakley, ja też nie chcę mówić, że jest tylko Oakley na świecie, oczywiście są jacyś konkurenci, ja nie mówię, że to jest jedyna marka i niezastąpiona i że wszystko inne to jest B, tak nie jest. Natomiast no, ja mam taki wybór, ja jeżdżę w tych okularach 10 lat, nie szukam alternatyw i dlatego chciałem się podzielić swoimi doświadczeniami, jeśli chodzi o tą markę. Z mojej strony to tyle. Dziękuję raz jeszcze salonowi Optyk Okular za udostępnienie tych oto okularów do testu. Zakładamy te właściwe teraz. Wydaje mi się, że znaczy Musicie mnie zrozumieć, ja nie cierpię być modelem, w ogóle to jest nie mój świat. Niemniej jednak no, jakoś musiało się to znaleźć na nosie, żeby zobaczyć, jak to leży. Powiem Wam, że myślałem, jak pierwszy raz widziałem Sutro, myślałem, że te okulary są trochę ze względu na konstrukcję, że one polecą do przodu, nie? Że one się nie trzymają. Ale jednak tutaj jakbyście mogli zerknąć, nausznik sięga dosyć daleko do tyłu i w związku z tym, że jest długi, ładnie rozkłada dociśnięcie takie i tak tutaj wydaje mi się, że będzie ok. Patrzę też, ma idealną tutaj kształt z boku, jeśli chodzi o oglądanie się przez ramię, czyli gdzieś zawsze jak samochód jedzie, skręcasz w lewo, do tyłu trzeba się obejrzeć, to jest mega ważne. Niemniej jednak też na spokojnie porównywałem do tych okularów, do Jawbreakerów. Tu też jest bardzo duże pole widzenia, tylko to kółeczko. Jeżeli, no to jest widoczne, no trzeba to powiedzieć, no nie czarujmy się, produkty nie mają samych zalet. Natomiast tutaj wszystko jest super, lekka, fajna ramka, brak ramki na górze dla mnie, to jest konieczność złapania za szybę i gdzieś tu się to lekko przypaćka, ale też okulary nie są złe, tak jak mówię, one w okularach fotochromatycznych, w szybie fotochromatycznej, taką jak tutaj widzicie, nie wyglądają może oszałamiająco, ale są jak większość okularów Oakleya, bardzo jakościowo zrobione, fajnie leżą na nosie. I ja jeżdżę w obu tych okularach. Do tych mam tu gdzieś alternatywnej długości boczki. No gdzieś tu w tych pudłach jest. Widziałem, jak teraz to wszystko pakowałem dla Was. Także pamiętajcie też jeszcze taka jedna informacja, jeśli tego typu zakup chodzi Ci po głowie. Nie są to produkty, które po jednym roku są do wyrzucenia. To tak nie działa. Tak jak mówiłem, jeżeli już naprawdę coś się stanie z tą szybą, możesz ją wymienić, możesz mieć drugą szybę. Te szyby są wszystkie wymienne. W jednych się to robi łatwiej, w drugich trudniej, ale w każdej można to zrobić. I kupujesz sobie takie okulary na długi okres czasu. W związku z tym taki koszt użytkowania w długim terminie jest w jakimś tam sensie akceptowalny. Poza tym na przykład dla mnie, kiedy dla mnie ogólnie wzrok jest mega ważny, bo mam z nim jakieś tam małe problemy, no to jakość tego widzenia na drodze to jest wszystko. Przecież Ty musisz widzieć wyraźnie, co się dzieje dookoła. Przy okazji też mówię, że w niedzielę jedziemy do Złotoryi na wyścig. Oby była ładna pogoda, oby było bezpiecznie, oby była fajna zabawa i tam również prawdopodobnie będziemy się widzieli, o ile tam będziecie. Przypominam, subskrybujcie kanał, bardzo mi na tym zależy, chcę, żeby ten kanał rósł i żebyśmy się razem, podkreślam, dobrze bawili. Dzięki, trzymajcie się, cześć.